Hej, kochani, witajcie na moim kanale Justyna Majkut. Dzisiaj będę wam pokazywać moje, e, moje zdjęcia. Jest dzisiaj ze mną moja kochana Zosia, moja przeżywana siostra i też kuzynka. E, e, wpadajcie na, ona nagrywa na kanale z Laurą, z moją przeżywaną kuzynką, e, siostrą e, przeżywaną i kuzynką. E, no i dzisiaj będziemy wam pokazywać te zdjęcia. Wpadajcie na... Yy, jak macie? Wy macie. Ani, An, na Anię Majkut. Wpadajcie! Teraz wam będziemy pokazywać zdjęcia. Poczekaj, Zosia, mów coś do nich.
Nie.
Takie zdjęcia. I takie. No to pa! Pa! Zosia, powiedz pa.
Pa!